Jest właśnie. Chodzimy. Odepnij pas, tak? Ładnie, grzecznie. Chodź, chodź, Kamilek. Gdzie? Tu na ławeczkę, którą wybieraj? Wybieraj. Masz szansę. Dobra, prowadź. Kamilek, ważna, istotna sprawa.
No.
Jechaliśmy sami, tak?
Tak.
Czy w jakikolwiek sposób zmuszałem, groziłem cię, biłem cię?
Nie, nie groziłeś, jechaliśmy spokojnie.
Czy łamałem przepisy drogowe?
Nie, nie łamałeś przepisów drogowych.
Nie, bo to te pewne, kurde, osoby będą zaraz mi zarzucać, że cię pobiłem, że cię pewnie straszyłem po drodze.
Tak, tak. Nie, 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 nie.
Prawda, że jestem przemiły, sympatyczny? No widzisz.
Tak, jesteś, oczywiście.
E, daj mi ten, yy, kartkę.
Aha.
A.
Bo ja myślałam, że
To zastanowiłeś się? Przemyślałeś?
Tak.
Przemyślałeś. Nie uprowadziłem cię.
Nie, nie, nie.
No, cieszę się bardzo, nie? Bo nie chcę, żeby mi znowu zarzucali, wiesz, że jestem e, porywaczem, uprowadzaczem.
Nie, ja wiem, ja, ja rozumiem. No.
No i takie są mędy, nie?
Nie. Nie, ja wiem, no. O co chodzi?
A później się musiałem na policji tłumaczyć, cześć. A no, tacy obrońcy pedo, no.
Nie, no. Ja wiem, robicie trzydzieści trzy.
Tak, ile masz lat? trzydzieści trzy lata masz, tak. Ile było tych dziewczynek takich, wiesz, poniżej piętnastego roku życia? O. Ja sobie ustawię moje piwko. O, to mam to. Weź powiedz, jakie piwko pijesz, żeby mi, mi nikt nie zarzucił.
Warkę zero pijesz.
No widzisz, tak po damsku dzisiaj, nie?
Nie. No.
No.
Ile było dziewczynek?
No ile było dziewczynek?
No na pewno.
Szczerze, nie góruj sobie też, ze...
Ale ja, ja wiem, ale szczerze, tak, szczerze ja nie pamiętam, no bo
nie masz co się bać.
No tak mniej więcej, pi, pi razy oko.
to było naprawdę bardzo dużo tego pisania, już czasami się gubiłem, gdzie, z kim, po co i dlaczego piszę.
Z tego profilu.
Tak, z tego profilu, tak, tak, z tego profilu.
Z tego profilu. Yy, pokażę ci coś teraz, tak?
No.
Weź pokaż mi tam, yy, przebacz, ja ci powiem, który mi podasz. O, może to. Co jest na tym zdjęciu?
Mój członek.
Głośno i wyraźnie.
Mój członek.
Okej.
A pewny, że jesteś, że to jest twój?
Tak.
Bo mówiłeś też nam, że ktoś się na konto włamał.
Tak, to, ale to jest yy, na ko- Tak, tak.
Na pewno twój, tak? Potwierdzasz.
Okay. Tak.
Okej.
Nie ma wersji, że to nie ty. Jak było wcześniej. Yy, teraz pa.
Znaczy,
Ile takich zdjęć wysłałeś?
dużo.
Dużo?
Dużo, naprawdę dużo, a
Tej trzynastolatce, co mówiłeś, też wysłałeś takie zdjęcie? No mówię, że pisałeś z trzynastolatkami, tak?
trzynastolatce?
No.
Tak, tak, ale nie, nie wysłałem.
Okej. Właśnie o to mi chodzi. Żebyś sobie nie dodawał.
Nie, nie, dlatego
A ile takich dziewczynek mogło dostać?
Co to było?
Filmik.
I co na tym filmiku robiłeś?
Mas, y,
No, dorośli jesteśmy, no mów.
no masturbowałem się.
No ja powiem tak, wiesz, bardziej trochę tak inaczej. Brandzlowałeś się do dziecka, tak?
Tak, tak.
Okej. Czy można takie coś robić?
Nie można. To jest karane, wiem o tym.
Czy zdawałeś sobie sprawę wtedy, że popełniasz przestępstwo?
Tak, zdawałem sobie sprawę, że to jest karane, ale nie, nie,
Co? Chęć była większa?
była chęć, bo nie byłem po prostu sobą, byłem pod wpływem narkotyków.
Okej. Czy to jest jakiekolwiek usprawiedliwienie?
Nie.
Okej. I teraz pytanie moje, kolejne, które pytanie mi się nasuwa, tak? Byłeś naładowany materiałem.
Tak.
Mimo wszystko wiedziałeś, że popełniasz przestępstwo.
Tak.
Że to jest czyn zabroniony, że tak nie wolno.
Tak, że tak, tak, tak.
Tu mamy kolejne filmiki,
Tak. Mhm.
Mhm.
zdjęcia.
Tak, tak. Mhm.
Gdzie kręciłeś ten filmik?
W piwnicy.
No widzisz, na początku zaprzeczałem, że to nie twoje.
Tak, zaprzeczałem, ale jak już y,
Ale ja mam... Udowodniłem ci, że jednak nie ma co kłamać, nie?
y, są, do, y, są dowody, nie ma co kłamać, trzeba po prostu iść, iść zgodnie z prawem.
No właśnie, no zawsze trzeba być szczery, pamiętaj. Mama mi zawsze całe życie powtarzała, nie, że prędzej czy później każde kłamstwo wychodzi.
Tak, tak. Wszystko tak. Tak, ja wiem. Kłamstwo ma...
I, że, I też mama mi mówiła, żebym nikomu nigdy niczego nie zazdrościł, bo zazdrość to jest złe.
Tak.
Widzisz?
Kłamstwo ma krótkie nogi.
Dokładnie. A u ciebie jak długo te kłamstwo się ciągnęło?
No niedługo.
Niedługo, nie? No kurde, no widzisz.
Niedługo, niedługo. Ja... Ale byłem, te, y, znaczy byłem tego świadomy, że coś mi, y, coś mi z tego będzie groziło. Ale nie zdawałem sobie sprawy, kiedy to nastąpi.
No. I mimo wszystko pisałem.
Dalej to robiłem.
Dlaczego? Weź mi to wytłumacz. Podniecają cię dzieci?
Nie, nie podniecają mnie. Ja po prostu, nie wiem. Y, nie...
No to jeżeli cię nie podniecają, no to na logiczny sposób wytłumacz nam, dlaczego wysyłałeś te zdjęcia, dlaczego pisałeś z dziećmi, dlaczego wypis- yy, wysyłałeś filmiki.
Znaczy... Ty, no... Byłem nieświadomy tego, tak powiem.
Znaczy jak nie świadomy? No byłeś świadomy, bo sam żeś to nawet powiedział, że wie, że to jest karane, czyli jesteś świadomy.
Znaczy, ale... Tak, byłem, byłem, tak, tak, ale byłem nieświadomy, tak, byłem nieświadomy tego, co ja robię. Bo ja byłem wtedy po prostu, wiadomo, miałem po prostu,
Chwilowo miałeś niepoczytalność. Nie wiedziałeś, że sobie się brandzlujesz, ale wiedziałeś, że jest to karalne.
czy nie, no, wiedziałem o tym, co ja robię po prostu w piwnicy, tak,
No co robiłeś w tej piwnicy?
no brandzlowałem się, tak,
Okej. I ile dziewczynka miała lat? Albo do ilu tak robiłeś? Poniżej piętnastego roku życia.
do, co robiłem, no,
No, tak szczerze.
do ilu lat?
Do ilu dziewczynek poniżej piętnastego roku życia? Tak powiem ci łatwiej, nie?
Wysyłałeś zdjęcia, filmiki tego, tej treści.
Do dziesięć ja, no nie wiem, no,
Czyli,
Gdzie, do, do około dziesięciu dziewczynek tak żeś robił, tak?
frak... do, do około, około dziesięciu, tak, tak.
Z którymi korespondowałeś i przeszłeś na... Y, którym pokazałeś zdjęcia, tak?
Tak.
Wiesz, możesz się dalej ubierasz, upierać, że to nie twój, to ja cię poproszę, żebyś pokazał, nie?
Nie, ale, ale dobrze, nie, dobrze, ja, dlatego ja, ale co ja mam, co mam kłamać?
Ja go rozpoznam, nie?
Jeżeli po prostu ja jestem prawdomówny, jeżeli coś macie na mnie, to dlaczego ja mam kłamać?
No właśnie, nie można kłamać. No właśnie, no mamy tyle, że...
czyli,
Nauczy, na, na, nauczyło mnie to po prostu więzienie, tak?
czyli wynika z tego, bo przyznajesz się mniej więcej, no plus minus wiadomo, że pisałeś mniej więcej z dziesięcioma osobami poniżej piętnastego roku życia,
Tak, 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 no. Tak.
To ja ci powiem tak, on mówi osobami, ja powiem małymi dziewczynkami nieświadome tego,
dziewczynkami.
No, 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 tak, tak.
które można łatwo wpływać i manipulować. To jest jedna rzecz. A teraz mi powiedz, ile miała najmniej lat taka, z którą nawiązałeś kontakt?
Nie chciałem.
Pomyśl tak dokładnie, ile mogła mieć i że ci napisała, ile miała lat.
Tak, była jedna, to była... No. trzynaście lat i jeszcze mi napisała... A, i jeszcze mi napisała... Y, nie, ja jej napisałem, że ja z nią nie mogę pisać, bo nie jest pełnoletnia. A ona mi napisała, że to, y, że, że to tylko pisanie jest, nie?
No, no.
No.
No dobra, no mogłeś napisać cześć, co tam u ciebie, okej, nie?
Tak, tak.
Chociaż nie powinieneś, nie? To nie byłoby nic złego, nie?
Tak, nie wiem. Wiem.
Ale, ja ci zacytuję, nie?
No, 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 ja, ja...
To, że masz czternaście lat, to ja ci krzywdy nie robię, tylko piszę z tobą.
O, właśnie to, no, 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 no.
A że się dobrze rozumiemy i wiesz, o czym piszemy ze sobą, to ta- traktuję ciebie jak dorosłą dziewczynę.
No tak, właśnie. No tak, tak było, tak było, no. Tak, tak, no.
No nic nie robisz. Powiem ci tak, dodam tutaj tak.
No.
E, pisząc do dziecka, pisząc to, że jej nic nie robisz.
No, ja wiem. Ja wiem.
Teoretycznie jej nic nie robisz, ale e, wpływ na takie dziecko, tego co robiłeś, no niestety psy, na psychikę, niszczenie psychiki dziecka to jest duży.
Tak. Ja wiem, tak.
Czekaj. Czy do każdej tak pisałeś? Czy do trzynastolatki też napisałeś, masz okres już?
Nie, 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 nie.
Nie pisałeś tak. Okej. A chcesz zobaczyć mojego kutasa?
No ja wiem, no.
Za bardzo zabawne. Słuchaj, piszesz taki chamski, chamski, czysty tekst, nie?
Nie, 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 ja nie, to nie jest zabawne, dla mnie, dla mnie to jest, dla mnie to jest naprawdę porażające, nie?
Zobacz, wal, walisz, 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 walisz z takim tekstem z grubej rury.
Ja wiem.
Chcesz zobaczyć mojego kutasa?
Wiem. Porażające to jest, wiem, wiem.
Bardzo proszę. Ty. My tu jesteśmy dorośli, bardzo prosimy. Jak się jarasz do dziewczynek, dawaj, wal.
Nie, nie, nie.
Możesz nam pokazać, my się śmiać nie będziemy, abyś nie pokazywał dzieciom.
Dobra.
Jak potrzebuje, jak potrzebujesz, wiesz, pokazać komuś? Bardzo proszę. Chodź, możemy pójść do busa, zamkniemy się na pace i pokażesz. Jak cię to tak bardzo jara, jarcuje, jak ktoś, jak że chcesz komuś pokazywać.
Nie.
Tylko żebyś nie pokazywał tego dzieciom.
Nie jaram się. Dobra.
Kochanie, to jest mój kutas.
Wiem, ja to co czytasz, to po prostu
To co?
pisałem to tak.
Ale to teraz jeszcze lepszy tekst. Błagam, odbierz, na kamerce chcę ci go pokazać. Czy wydzwaniałeś do dzieci poniżej piętnastego roku życia na kamerce i się brandzlowałeś? Krótko, zwięźle i na temat. Jak facet facetowi. To znaczy ja, ja z kolegą będziemy facetami, a ty będziesz taka pipa, męska pipa, bo facet nie robi tego dzieciom.
Znaczy...
Rozumiemy się. Też możesz mi później wciągać po sądach, że ci ubliżyłem, ale dla mnie jesteś pipą, nie jesteś facetem, nawet nie jesteś chłopcem, masz trzydzieści trzy lata, a ty wydzwaniasz i brandzlujesz się na kamerce do dziewczynek.
Nie, nie, a dobra, ja, ja rozumiem.
Więc pytam się, do ilu dziewczynek także wydzwaniał? Któraś odebrała?
Nie.
I całe szczęście dzięki Bogu.
Nie odbrała.
Chcę, byś wiedziała, jak facet robi sobie dobrze. I teraz nawiązujemy, cofamy. Chcę, byś wiedziała, jak pipa robi sobie dobrze. Nie będę używał tego, jak ty żeś pisał, bo ty nie jesteś facetem, nie?
No ja wiem.
Nie jesteś facetem.
Wiem.
Chcę, byś wiedziała, jak facet robi sobie dobrze. Po co trzynastolatce, czternastolatce, takie rzeczy. Poczuj się tak, jakbym był twoim facetem. Zmieniam tekst na swój. Poczuj się tak, jakbym był twoim pipkiem. Tak będziemy mówić. Pipek. Albo pimpek. To jest to tam rozmowa. Mimo to wielokrotnie próbowałeś dzwonić.
Tak, tak. Świadczą, to było, było.
Dać ci godziny, kiedy chciałeś i to dzwoniłeś o różnych porach.
Mm, tak, wiem, o różnych, bo
Czy od tych dziewczynek chciałeś zdjęcia pornograficzne?
Znaczy ich nagie zdjęcia.
tak chciałem, ale tego nie robił.
Nie robiły tego.
Nie robił.
Dzięki Bogu całe szczęście. Ale nakłaniałeś.
Tak, ale nie robił.
Uff, dobrze. I ci przeczytam.
Tak, tak.
Wyślesz mi zdjęcie cycuszek.
Nie, nie dostałem żadnych, nie.
Nie dostałeś. O, o właśnie. I później jak chciałeś prywatne. Jakie to są zdjęcia prywatne? Pimpek? No?
No. Prywatne?
Nie pamiętasz? Przypomnieć ci?
Nie, no pamiętam.
No to powiedz, jakie to są zdjęcia prywatne?
No prywatne, czyli bez ubrań.
Od dzieci.
Tak, ale nie dostałem.
No i całe szczęście.
Sa, sam wysłałem, ale nie dostawałem odpowiedzi żadnych. Dlatego tak się, tak się stało, także tak się stało, no.
Tak się stało.
I dzięki, tak, no.
No, że jesteśmy tutaj, nie? No tak się stało, no. Chciałbym, by to zostało między nami.
A teraz tak, kolejny twój tekst. To powiedz mi, z czym ci się kojarzy seks?
Wiem, jak chciałem sam dziewczynki uczyć, ale tak nie jest mi.
Śmieszno ci? Bo zaraz będzie do płaczu.
Nie, nie chcę mi. No nie, nie.
No, dlatego teraz się zapytam. Tobie z czym się kojarzy seks?
Seks? No.
Bo ja teraz, ja myślę, mój kolega myśli i pewnie wiele innych osób myśli, że tobie seks kojarzy się z małymi dziewczynkami.
Nie, nie, nie.
Nie? To z czym ci się kojarzy seks? No jesteśmy dorośli, no dawaj, jesteśmy. Zobacz, kobieta odeszła
Z osobą.
z osobą.
Z kobietą, tak?
No, czy trzynastolatki to kobiety?
Nie, to nie są kobiety.
Czternastolatki?
Też nie.
Mhm.
To są po prostu y, są dziewczynki, które dorastają.
Kto to jest? Dziewczynki, które dorastają. Mhm. A ty chciałeś być facetem takich dziewczynek.
No chciałem, ale no.
Ale co, nie wyszło. Byłeś już karany za to?
Nie.
Za dwusetę nie byłeś.
A powiedz mi jedną rzecz, bo mówiłeś nam, że miałeś włamanie na twoje konto, tak?
Tak, mia tak, miałem, miałem.
Później założyłeś nowe konto, tak?
Wielo... Znaczy, tak, no.
Wystartowałeś na nowo.
Nie, ale teraz, teraz to konto, co mam, dopiero teraz założyłem, bo tamto już,
To znaczy kiedy założyłeś?
mówię, no ty, tydzień temu jakoś.
Dobrze, to powiedz mi jedną rzecz. Czy w tym czasie, przez ten tydzień czasu e, zacząłeś e, nawiązywać kontakty z nieletnimi?
Nie. Nie, nie. Nie, nie zacząłem. Nie zacząłem nawiązywać, bo nawet widać na tym teraz koncie, że nie mam żadnych po prostu osób.
Mhm.
Jeszcze.
Nie, już nie, jeszcze już nie będę miał.
Jeszcze. Już nie będziesz miał.
Nie.
Bo żeśmy przyjechali i już nie będziesz miał.
Nie.
Tak?
Bo tak byś miał.
Nie miałbym.
Gdyby nie my.
Nie, naprawdę nie miałbym, bo wiem o tym, że jak już ktoś mi grozi na tamtym starym koncie, że ktoś y, konto, y, jak mi się włamali na konto i że mi y, sprzeda to, co widzieli, tak, te zdjęcia wszystkie i okażą w internecie, jak ja, ja powiem tak, nie, jedna osoba mi pisała, y, mówi, co, co ty za zdjęcia wysyłasz, nie?
Mhm.
A,
Do dzieci. Tak?
no ogólnie y, nie, no bo ktoś mi się włamał na konto i wysyłał y, po prostu mojej koleżance, tak, która po prostu ma czterdzieści lat i ona do mnie pisze, co ty, co ty za zdjęcia mi wysyłasz.
Dobra. Mhm. Aha.
Jak ja tych zdjęć nie wysyłałem.
Okej, ale gdzie ci to, gdzie to ci pisała?
Dlatego...
es em esem, na telefon czy na te konto?
Gdzie? Na Messengera.
Na te, które ci się włamali. Czy, czy na nowego?
Tak, tak, nie, na te, które mi się włamali.
Aha.
Dlatego usunąłem i po prostu tam... Y...
Ktoś jeszcze miał inny dostęp do tego konta.
Tak, tak, ktoś jeszcze.
Okej.
Tak, na pewno miał i potwierdzam to.
Okay. Właśnie, takiej odpowiedzi, żem się spodziewał, nie? Bo usunąłeś te konto.
I nie...
Czułem, poczekaj, ja coś powiem. Czułem, że będziesz na początku tak jak chciałeś, nie? Na początku, nie? Że to nie ty. Było tak czy nie było?
Było tak.
Że to nie ty, że to ktoś ci się włamał, ale udowodniłem ci, że jednak policja może sprawdzić i ci powie nawet, w którym miejscu leżałeś w tej piwnicy u siebie, tak? I że się brandzlował, tak?
Tak.
To jest jedno.
Dwa. Na tamtym koncie wysyłałeś numery telefonów.
Tak.
Zadzwoniła do ciebie dziewczynka? Zanim żeśmy cię zatrzymali?
Tak, zrozumiałem.
Powiedziałeś, że wyślesz jej zaproszenie?
Nie wysłałem.
A ja nie mówię, że wysłałeś, tylko właśnie tak, żeby ci udowodnić, że to jest twoje konto, żebyś chciał mi wmówić, że wiesz, że to nie ty i w ogóle zaprzeć się wszystkiemu. Potwierdziłeś w rozmowie telefonicznej, że usunąłeś te konto i że wyślesz jej znowu zaproszenie z nowego konta.
Tak. Ale nie wysłałem.
Ale nie zrobiłeś tego, bo nie miałeś czasu.
Nie.
Nie zdążyłeś. Za
Nie,
Nie zdążyłeś, kolego.
krótko to trwało,
nie.
Poczekaj, poczekaj.
bo to było w ostatnim
Przepraszam, mogę, mogę,
Możesz
momencie.
nie, mogę coś powiedzieć?
powiedzieć, no tak.
Bo stwierdziłem, że to już...
Ale ja ci za to nie dokładam, bo to na moje, na moje wyraźne, doraźne polecenie, rozumiesz, co mówię?
Tak, tak.
Ja ci powiem tak prosto, nie? Kazałem jej zadzwonić, żebyś mi ty nie wciskał kitu, że to nie jest twoje konto, nie?
Ja, ja tak, ale...
Ty w rozmowie potwierdziłeś, że usunąłeś te konto i wyślesz jej i wyślesz jej nowe, ale spoko.
Nie, nie
Nie wysłałeś tego,
To chodziło tylko o
wysłałem, tak,
bo nie zdążyłeś.
dowody dla nas.
tak, ja wiem, ale nie wysłałem, dlatego ja już powiedziałem, że skończyłem i nie chcę mieć...
Nie skończyłeś, teraz to ci powiem, nie skończyłeś, bo zaraz możemy zadzwonić do niej i ona puści nam rozmowę, jak ona przebiegała.
No. No tak.
Czy powiedziałeś, że wyślesz jej zaproszenie z nowego konta?
Tak, ale nie wysłałem, bo...
No dobrze, nie wysłałeś, ale potwierdziłeś, więc nie mów mi, że skończyłeś, bo jakby nie my, to właśnie pojechałbyś na weekend, nie?
Tak, dobrze, przepraszam, tak.
Na weekend, kurde, poimprezował i, i co, wracasz i od poniedziałku zaczynamy, kurde, turdę od nowa, nie?
Nie, no to...
No widzisz, co? <laughs> Historia się kupy nie trzyma.
No widzisz, kopałeś się.
Historia kupy się nie trzyma.
Kopałeś się sam teraz.
Widzisz, Kamilek, umiejętnie przeprowadzona rozmowa daje efekty, prawda?
Tak, tak, tak.
Potrafię rozmawiać z ludźmi, nie?
Oczywiście.
I potwierdzasz jeszcze raz, że jak jechaliśmy sami w samochodzie, dla twojego bezpieczeństwa co ci kazałem zrobić jeszcze?
Zapiąć pas.
No widzisz? A teraz, Kamilek, możesz wziąć telefon, zadzwonić po sto dwanaście.
Nie róbcie mi tego, proszę was.
Znaczy tego nie zrobię, dlatego ty zadzwonisz po policję.
Ale czemu?
Co?
Ja nie chcę.
A ja nie chcę, kolega mój Jacuś nie chce. I dużo, dużo innych osób nie chce.
Proszę, nie róbcie mi tego.
Czego? A ty możesz robić, niszczyć dzieciom życie?
Nie, ja nie będę, ale ja nie chcę, ja nie będę, naprawdę. Panowie.
Słyszysz syreny?
Ja naprawdę nie chciałem, panowie.
To dlaczego? Patrz, jadę już po ciebie. Bądź facet, pipuś. Żartowałem, patrz.
Nie chcę, naprawdę.
To dlaczego w czasie tej rozmowy powiedziałeś, że jej wyślesz zaproszenie?
Hm? Nie, nie bój się, ja to, za to ci nie będę dokładał, nie?
Ale ja nie wysłałem zaproszenia.
I nie wysłałeś, ale powiedziałeś, że jej po tym wyślesz. Czyli nie skończyłeś z tym, kolego.
Ta, ale ja to zrobiłem.
Bo wróciłbyś po weekendzie, miałeś mieć fajny, przyjemny weekend, prawdaż?
Nie, nie.
Poczekaj.
Tak, miałem, ale... Proszę was panu, ja nie wiem. Ja już
Co? Co? Czemu?
pójdę na leczenie, ale no nie róbcie mi tego.
Na koszt państwa.
Słucham?
Na koszt państwa pójdziesz. Skąd były te dziewczynki, z którymi pisałeś? Czaisz mniej więcej skąd były?
Nie, naprawdę, nie, nie kojarzę, bo ja...
Dobra, żartowałem, to nie do ciebie. A ty się marzysz jak dziecko.
Nie, no bo ja już mam kurde tyle kłopotów.
Tyle kłopotów masz. Jak, za co masz kłopoty? Hm? Za co masz kłopoty?
Za, no za co? No za narkotyki, za po prostu, za właśnie,
Za co?
za takie dziewczynki, bo tak jak mówię, no bo tak...
A jednak do ciebie. Widzisz, pomylili drogę. To co? Kończymy, nie? Idź powiedz panom, co żeś ładnego robił.
No to...
<laughs> Poczekaj, są panowie, więc możesz już ucie...
A jest pani też.
<laughs> możesz już uciekać, to, bo może będą strzelać, nie? Dobra, kończymy. Kamil, jutro też będzie dzień. Mówię ci. Uśmiechnij się, nie łam się.
Posłuchaj, masz kolejny teraz dowód na to, żeby się wziąć za siebie i nie odpierdalać takiej maniany, jak ty odpierdalałeś. Tak? Tak, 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 tak. Proszę, oczywiście. Wiesz, o co chodzi?
A ten, a ja jeszcze, za, ja jeszcze sobie jedno coś zapytam, nie?
Rozrabiałeś?
Puścić tej pani filmik?
Nie.
Co?
Nie.
Czemu?
Nie.
Puścić? Jaki wysyłasz do dzieci?
To chcecie mnie zamknąć.
Co?
I tak pójdę już, nie?
Czy ja wyglądam na kogoś, kto, kto zamyka?
No nie, no nie.
Od zamykania jest, są tamte państwo.
Widzisz, my ci krzywdy nie zrobiliśmy. Nic totalnie. No.
No oni mnie zamkną teraz i będę miał sprawę, tak?
Co?
Zobacz. Jeszcze raz.
Poczekaj. Nie, ja ci gwarantuję, na pewno ci państwo w ramach nagrody zabiorą cię na kepsa. Kupią ci frytki, cukierki i puszczą do domu.
Nie, nie.
<laughs> Ja ci mówię, ty. Nie?
Nie.
Zamykają.
No.
No, no do czego żeś się spodziewał? Sam wiedziałem, że prędzej czy później to się skończy. U ciebie się skończyło.